Witam was! Tu Czarny Mnich jeden. Z pozycji snajpera będę coś dla was komentował. Za chwilę będzie zjeżdżać Czarny Mnich dwa. Zapraszamy! Zapraszam! Co za piękny wyczyn! Jest mało śmiałków, którzy ośmieliliby się przejechać właśnie ten y, prawie pionowy spadek. Oto i on. Teraz zobaczymy to z pozycji z góry. Oto pozycja, w której leżałem, pozycja snajpera. A teraz pozycja, z której zjeżdżał nasz Czarny Mnich dwa. O, jak pakuje. A teraz wywiad z oto tym wyczynowcem.
Ja, siema.
Jak panu udało się wzjechać?
No było, właściwie coś się, się bałem, ale zjechałem.
E,
O, tu myślałem, że się wywalę, ale się nie wywaliłem.
Jak nazywa, jak nazywa się sport, w którym pan uczęszcza?
I zjeżdżanie rowerem po trawie.
Czy jest on... Um, dobrze.
Znaczy z górki po trawie.
A czy jest on niebezpieczny?
No bardzo, bo jak jest ba bardzo pionowa górka, to się wywalisz.
Dobrze. Um, jaki pan rower poleca do tych wyczynów?
I o, o taki o.
Bardzo dobry, jak widzimy. Ma hamulce tarczowe. Pedały, na których są y, te guziczki do trzymania.
U mnie w szkole też pedały są.
Ogólnie bardzo dobry rower. I komu pan poleca zacząć jazdę właśnie taką ekstremalną?
No, polecam przede wszystkim sobie. I Czarnemu Mnichowi jeden. No i wielu takim zapaleńcom rowerowym. Chociaż mnie noga boli po tym zjeździe.
Dobrze. A więc dziękujemy panu. A właśnie, czy chce pan pozdrowić y, jakichś widzów y, Czarnych Mnichów?
Pozdrawiam wszystkich widzów Czarnych Mnichów i tych jeszcze tego. Debili z Facebooka po pozdrawiam.
Dobrze, dziękujemy panu bardzo i do zobaczenia następnym razem. Na pewno jeszcze do pana wrócimy.
Dziękuję.
Y, komentował dla was Czarny Mnich oraz przeprowadzał wywiad z Czarnym Mnichem dwa. Dziękujemy i cześć!